Wczesnym rankiem 15 maja 1997 roku trzech rolników pracowało wzdłuż odległej drogi łączącej miasta Tunja i Conit w Kolumbii. Podczas pracy w ciszy nocy ich uwagę przykuł nagły błysk światła. Biały samochód zatrzymał się na poboczu drogi, a z pojazdu wysiadł mężczyzna. Bez wahania otworzył bagażnik, wyciągnął pakunek i rzucił go w gęste krzaki obok. Rolnicy gwizdnęli, próbując przyciągnąć jego uwagę, ale ten zignorował ich, szybko rzucił stos ubrań na pakunek i wsiadł z powrotem do białego samochodu i odjechał, znikając w nocy. Ciekawość skłoniła rolników do zbliżenia się do miejsca, gdzie leżał pakunek. Ku ich przerażeniu znaleźli ciało kobiety, ukryte pod porzuconymi ubraniami. W szoku udali się do najbliższego posterunku policji, by zawiadomić władze. Wiadomość o ponurym odkryciu szybko rozeszła się po mieście, a wkrótce wszyscy chcieli poznać jej tożsamość. Minęło jednak kilka dni, zanim imię zostało ujawnione, a jeszcze dłużej, zanim wyszło na jaw, z kim ostatnio była widziana. Na początku lat 90. kolumbijski piosenkarz i autor tekstów Diomedes Díaz był na szczycie swojej sławy jako jeden z najlepiej sprzedających się artystów w Kolumbii i ważna postać w muzyce. Cieszył się ogromną bazą fanów, jednak życie Diomedesa było pełne kontrowersji, co wywoływało podziały między tymi, którzy go uwielbiali, a tymi, którzy go potępiali. Znany z licznych romansów Diomedes miał wiele dzieci, niektórych nawet nigdy nie uznał. Krążyły plotki, że mógł mieć ich nawet 70. W przypadku tych, które znał i uznał, często toczył spory o alimenty. Styl jego życia był napędzany przez intensywne używanie substancji i alkoholu, zwłaszcza kokainy, która stała się powszechna w branży muzycznej w tamtym czasie. Oprócz problemów osobistych, Diomedes miał też kłopoty finansowe i prawne, często z powodu nieobecności na koncertach lub pojawiania się na występach w stanie widocznej nietrzeźwości. W 1994 roku oficjalnie rozwiódł się z żoną Patricią Acosta, a w 1997 zaczął żyć z Betsy Lilianą González, z którą miał trójkę dzieci. Pomimo tego nowego rozdziału w jego życiu, jego romanse z fankami trwały, a wśród najbardziej znaczących była Luis Consuelo Martinez i Doris Adriana Nino. Consuelo Martinez, która mieszkała w skromnej dzielnicy San Francisco w Bogocie, była zagorzałą wielbicielką Diomedesa od czasów nastoletnich. Bywała na każdym możliwym wydarzeniu z fanami i regularnie dzwoniła do stacji radiowych w Bogocie, kiedy Diomedes promował swoje najnowsze wydania. Jej lojalność opłaciła się, gdy w wieku 14 lat spotkała swojego idola na jednym ze spotkań. Jednak dopiero 27 kwietnia 1993 roku, kiedy Luis Consuelo miała 19 lat, a Diomedes 36, rozpoczęli romans.
Szczegóły związku Diomedesa z Doris Adrianą Nino są mniej jasne, choć zarówno on, jak i inne źródła sugerowały, że spędzili razem sporo czasu. Luis Consuela twierdziła, że ona i Doris Adriana nigdy nie znały się blisko, ledwie co, i nie uczestniczyły wspólnie w klubach fanów czy wydarzeniach w wytwórni płytowej. Doris Adriana urodziła się 27 marca 1970 roku w Bogocie i wychowywała się w Socha wraz z rodziną. W wieku 14 lat doświadczyła tragicznej śmierci ojca, co było punktem zwrotnym, który zbliżył ją do jej brata Rodriga, który stał się jej powiernikiem. Po studiach inżynieryjnych Doris Adriana wzięła pożyczkę, aby założyć szkołę szkoleniową z zakresu informatyki. Opisywana przez rodzinę jako odpowiedzialna i poważna Doris unikała palenia, picia i używania substancji, zwłaszcza z powodu swojej walki z migrenami. Nie była typem, który spędzał czas w życiu nocnym. Wolała ten czas spędzać, rozmawiając z przyjaciółmi przez telefon. Jednak jej pasja była dla niej zupełnie nietypowa. Miała w sobie podziw dla Diomedesa Díaza. Uczestniczyła niemal we wszystkich koncertach, z niecierpliwością kupowała każdy jego nowy album. W 1995 roku, kiedy miała 25 lat, Doris Adriana wreszcie spotkała jednego z muzyków Diomedesa, który przedstawił ją piosenkarzowi. To spotkanie skłoniło ją do zerwania z ówczesnym chłopakiem Davidem, gdyż zbliżyła się do swojego wymarzonego autora i zaczęła wierzyć w możliwość wspólnej przyszłości. Przez następne 2 lata Doris Adriana często towarzyszyła mu w jego trasach koncertowych i stała się jego kochanką. Jednak jej rodzina, zwłaszcza brat Rodrigo, nie akceptowała tego związku. Rodrigo obawiał się znacznej różnicy wieku i tego, że styl życia i reputacja Diomedesa będą mieć negatywny wpływ na jego siostrę. Te obawy znalazły potwierdzenie pewnego wieczoru w 1997 roku, kiedy próbował uderzyć Doris Adrianę. Zraniona i rozczarowana oddaliła się od niego, wpadając w głęboką depresję, gdy jej marzenia o idealnym życiu z idolem legły w gruzach. Diomedes jednak nie ustawał, nadal próbował się z nią skontaktować. Chociaż ona początkowo odłączyła swój telefon, aby uniknąć jego połączeń, ostatecznie uległa i wznowiła kontakt. Od czasu do czasu odwiedzała go, spędzając noc lub towarzysząc mu na spotkaniach ze znajomymi. W nocy 14 maja 1997 roku 27-letnia Doris Adriana otrzymała telefon od Diomedesa, zapraszającego ją na późnonocne spotkanie. Jego ochroniarz przyjechał po nią do domu, pożegnała się z bratem i udała się na spotkanie. To był ostatni raz, kiedy ktokolwiek widział Doris Adrianę żywą.
Wczesnym rankiem 15 maja trzej mężczyźni pracowali przy bramkach na odległej drodze łączącej gminy Tuna i Kanita, kiedy zauważyli coś niezwykłego przy drodze. Biały samochód zjechał na pobocze. Mężczyzna w dżinsach i żółtym swetrze wysiadł, otworzył bagażnik i wyciągnął ciało. Ciało było ubrane tylko w płaszcz, ewidentnie było to ciało kobiety. Rzucił je do pobliskich krzaków. Niektórzy rolnicy próbowali przyciągnąć jego uwagę gwizdaniem, ale mężczyzna szybko rzucił ubranie na ciało i odjechał białym samochodem. Rolnicy nie zwlekali, udali się na posterunek policji, aby zgłosić to, co zobaczyli. W ciągu kilku minut wiadomość o incydencie rozeszła się po całym miasteczku, przyciągając dziesiątki ciekawskich mieszkańców, którzy zaczęli gromadzić się, aby zobaczyć to wszystko. Eksperci medycyny sądowej przybyli około 9:00, aby zabrać ciało, ale bez żadnych dokumentów tożsamości sklasyfikowali ją jako nieznaną. 2 dni później, 17 maja, grupa lokalnych kobiet zgłosiła się, twierdząc, że ciało należy do nowo przybyłej osoby o imieniu Sandra. Poprosiły o możliwość przeprowadzenia identyfikacji w celu zorganizowania godnego pochówku. Tymczasem rodzina Doris Adriany spędziła 48 godzin bez wiadomości o jej losach. Udali się na posterunek policji, aby zgłosić jej zaginięcie, ale usłyszeli, że muszą poczekać 72 godziny, zanim władze rozpoczną poszukiwania. W niedzielę, 18 maja, odbyła się msza pogrzebowa dla kobiety, którą uważano za Sandrę, po czym została pochowana w krypcie na centralnym cmentarzu w Bogocie. Tymczasem policja rozpoczęła poszukiwania Doris Adriany, która nadal była uznawana za zaginioną. We wtorek, 10 czerwca, brat Doris Adriany, Rodrigo, zabrał kilka zdjęć swojej siostry do programu telewizyjnego, mając nadzieję, że ktoś ją rozpozna. Opowiedział, jak ostatni raz widział ją, gdy wychodziła do miejsca zamieszkania Diomedesa, po tym jak sławny piosenkarz nalegał na spotkanie. Historia wywołała oburzenie wśród fanów, którzy poczuli, że jest to próba oczernienia ich idola. Jednak tego samego dnia anonimowy widz zadzwonił do dziennikarza programu z kluczową wskazówką. Widz rozpoznał twarz Doris Adriany i poinformował reportera, że kobieta pasująca do jej opisu została pochowana. Reporter udał tam się, gdzie szef prasowy Instytutu Medycyny Sądowej zezwolił mu na obejrzenie zdjęć kobiety pochowanej, tej jako Sandra. Natychmiast rozpoznał twarz jako Doris Adrianę, zwracając uwagę na specyficzną bliznę na jej twarzy, identyczną jak ta na zdjęciach przekazanych przez Rodrigo. Szef prasowy Instytutu Medycyny Sądowej wspomniał również o małym kawałku papieru znalezionym w kieszeni Doris Adriany z adresem. A adres ten, który jej rodzina znała jako miejsce, które odwiedziła w nocy, w której zniknęła. Reporter próbował skontaktować się z Diomedesem, aby zapytać go o śmierć Doris Adriany. Zarówno Diomedes, jak i Luis Consuelo próbowali negocjować z dziennikarzem, aby zarządzać narracją. 13 czerwca ciało Doris Adriany zostało ekshumowane, a jej tożsamość potwierdzona. Jej rodzina przyjęła wiadomość z wielkim smutkiem, a następnego dnia odbył się drugi pogrzeb na południu Bogoty.
Śledztwo nabrało znaczenia 18 czerwca, gdy prokuratorzy przesłuchali portiera w budynku Diomedesa. Po 3 godzinach przyznał, że widział, jak Doris Adriana opuszcza budynek żywa 14 maja w towarzystwie jednego z ochroniarzy. To potwierdziło, że była w apartamencie, ale przyczyna jej śmierci pozostała tajemnicą, z wynikami sekcji mającymi dostarczyć kluczowych informacji. 31 lipca prokuratura zarządziła kolejną ekshumację ciała, a 11 sierpnia lekarze stwierdzili, że zmarła na zatrzymanie oddechu spowodowane przedawkowaniem narkotyków, szacując czas śmierci między północą a godziną 5 rano 15 maja. Rodzina Doris Adriany podważyła tę konkluzję, podejrzewając fałszerstwo dowodów lub to, że została zmuszona do zażycia narkotyków. Śledczy uważali, że Diomedes mógł być zaangażowany w jej śmierć, chociaż szczegóły pozostawały niejasne. 13 października prokurator kierujący sprawą zarządził aresztowanie wszystkich obecnych w apartamencie Diomedesa 14 maja, w tym właśnie Diomedesa, Luis Consuelo Martinez, dwóch ochroniarzy oraz portiera budynku. Dwóch innych ochroniarzy wraz z asystentem również zostali w to wplątani. Diomedes został zatrzymany następnego dnia na lotnisku El Dorado w Bogocie. Ponieważ Luis Consuelo była w 8. miesiącu ciąży, została umieszczona w areszcie domowym. Tymczasem rodzina Doris Adriany domagała się odpowiedzi i znacznych odszkodowań finansowych. W obliczu rosnącej presji publicznej Diomedes przerwał milczenie, opowiadając, że 14 maja Doris Adriana dzwoniła do niego 3 razy do apartamentu, jednak nie mógł odpowiedzieć, ponieważ nagrywał swoją najnowszą płytę, zaplanowaną na wydanie w dniu jego urodzin, 26 maja. Zamiast tego Luis Consuelo odebrała telefon i przekazała mu później wiadomość. Kiedy w końcu udało się im skontaktować, Doris Adriana podzieliła się z Diomedesem, że przeżywa poważne trudności finansowe, ponieważ jej firma komputerowa była bliska upadku. W odpowiedzi na to Diomedes zaprosił ją do swojego apartamentu, aby mogli omówić sprawę osobiście. Ponieważ mieszkała w Socha, daleko od miejsca, odrzuciła tę propozycję. Diomedes wtedy zlecił swoim ochroniarzom, aby ją zabrali, co oni zrobili, zabierając ją do apartamentu około północy. Doris Adriana spędziła tam trochę czasu z Diomedesem i jego partnerką, Luis Consuelo, aż dowiedziała się, że ona jest w ciąży. To odkrycie rozwścieczyło ją i skłoniło do nagłego opuszczenia apartamentu. Diomedes nakazał swojemu ochroniarzowi, aby towarzyszył jej, by złapała taksówkę. Podczas przesłuchania prokurator zapytał Diomedesa, czy tej nocy miał jakiś kontakt intymny z nią i czy były używane narkotyki. Diomedes przyznał, że tak, że zrobili to na dywanie, ale zapewnił, że choć był pijany, to był pewien, że nie używał narkotyków, ponieważ unikał ich podczas sesji nagraniowych. Dodał, że chociaż Doris Adriana miała małą paczkę kokainy, rzadko z niej korzystała i nigdy ona nie była powodem ich spotkań.
Prokurator wspomniał wtedy, że dowody naukowe sugerują, że Doris Adriana zmarła w ciągu kilku godzin od przybycia do apartamentu, więc go to mimowolnie obciążało. Zaniepokojony odpowiedział, że osobiście widział, jak odchodzi i że nie miał nic wspólnego ze śmiercią. Nieprzekonany prokurator naciskał dalej, powołując się na raporty medycyny sądowej z Narodowego Instytutu Medycyny Sądowej. Stwierdziły, że byłoby to niemożliwe, aby Doris Adriana sama opuściła apartament rano 15 maja, biorąc pod uwagę wysoki poziom substancji w jej organizmie. Szef działu kryminalistyki doszedł do wniosku, że śmierć najprawdopodobniej nastąpiła między północą a 5 rano tego dnia. Diomedes odpowiedział, twierdząc, że ilość zażytej przez nią kokainy nie była wystarczająca, aby spowodować śmierć, i nalegał na to, że widział, jak odchodzi, by złapać taksówkę. Prokurator zapytał, dlaczego nie wysłał jej do domu własnym samochodem, skoro wcześniej zorganizował jej odbiór. Diomedes stwierdził, że miał taki zamiar, ale ona odmówiła. Była zdenerwowana. Po odniesieniu do białego samochodu widzianego podczas porzucania ciała Doris Adriany, pasował on do jednego z pojazdów używanego przez ochroniarzy. Diomedes twierdził, że nic o tym mu nie wiadomo. 22 stycznia 1998 roku jeden z ochroniarzy Diomedesa, Osvaldo Alvarez Rueda, dostarczył dodatkowe zeznania. Twierdził, że 14 maja 1997 roku o godzinie 23:30 Diomedes nakazał mu odebrać Doris Adrianę z jej domu w Socha i przyprowadzić do apartamentu. W drodze wspominał, że wkrótce wybiera się do Bucaramangi, aby naprawić pojazd, co skłoniło Doris Adrianę do zapytania, czy mógłby zabrać ją ze sobą na spotkanie, które ma umówione. Odpowiedział, że nie może opuścić apartamentu bezpośrednio z nią, więc umówili się na spotkanie na rogu, w drodze do docelowego miasta. Doris Adriana zaczęła płakać i używać kokainy, mówiąc mu, że jest wściekła po odkryciu, że Luis Consuelo jest w ciąży. Ostatecznie zasnęła na tylnym siedzeniu, ale kiedy dotarli do Tunji, ochroniarz zdał sobie sprawę, że nie żyje. W panice zdecydował się pozbyć jej ciała, zostawiając jej w krzakach. Jego wersja wydarzeń rzucała podejrzenia wyłącznie na niego i nie zgadzała się z innymi relacjami, czy też raportami medycyny sądowej. Jednakże adwokat Diomedesa wykorzystał to oświadczenie jako dowód, że Diomedes nie był związany ze śmiercią i wnioskował o zamknięcie sprawy przeciwko piosenkarzowi. Prokurator nie zgodził się i zarządził, aby Diomedes stanął przed sądem. 17 marca wydano formalne oskarżenie przeciwko niemu o nieumyślne spowodowanie śmierci, co jest przestępstwem możliwym do zwolnienia za kaucją.
10 dni później Diomedes wpłacił kaucję w wysokości 61 milionów kolumbijskich peso i został zwolniony warunkowo. W tym samym miesiącu raport medyczny ujawnił oznaki ekstremalnej przemocy, rzekomo ze strony Luis Consuelo. 8 kwietnia Diomedes został zdiagnozowany z zespołem Guillaina-Barrego, chorobą, w której układ odpornościowy atakuje układ nerwowy, powodując paraliż mięśni. Jego obrona skutecznie wnioskowała o areszt domowy, ale jego prawne zwolnienie miało być krótkotrwałe. 9 czerwca prokuratura utrzymała nowe zarzuty. Diomedes świadomie naraził Doris Adrianę na ryzyko i skutki zażywania narkotyków, co skutkowało jej obrażeniami. Zarzut został zmieniony na umyślne spowodowanie śmierci, co niosło za sobą cięższą karę. Władze zidentyfikowały biały samochód, który przewoził ciało Doris Adriany, jako należący do Alvareza. Ten dowód sugerował, że Alvarez pozbył się ciała i sfałszował dokumenty pojazdu, aby wskazywały na to, że był w Bucaramandze w czasie zdarzenia. W związku z tym prokuratorzy rozszerzyli swoje śledztwo, badając je pod kątem legalnego posiadania substancji, oszustwa i fałszowania dokumentów, co zostało przyjęte z zadowoleniem przez rodzinę Doris Adriany, która wierzyła, że sprawiedliwość w końcu zostanie wymierzona. Luis Consuelo w wywiadzie twierdziła, że Doris Adriana zaczęła pić i to nadmiernie po usłyszeniu informacji o ciąży. Jednak raport medyczny zaprzeczył tym twierdzeniom, gdyż w jej ciele znaleziono tylko minimalne ilości alkoholu. Dozorca budynku stwierdził, że widział Doris Adrianę przybywającą około pierwszej nad ranem z Oswaldem, a później obserwował, jak odchodzi około czwartej i towarzyszył jej inny ochroniarz, Marcio, który pomógł jej złapać taksówkę, a następnie wrócił do apartamentu. Wszyscy, którzy byli obecni w nocy, kiedy zmarła Doris Adriana, zdawali się rozumieć niewypowiedziany pakt milczenia. W tym samym roku została opublikowana książka pod tytułem Diomedes, El Kick El Alma, w której ujawniono, że Sony Music musiało zapłacić dużo pieniędzy za szkody w luksusowym apartamencie. Wspomniano również, że Diomedes wymienił dywan bez zezwolenia, sam zresztą to przyznał. Ten szczegół przykuł uwagę rodziny Doris Adriany, którzy uznali, że taka wymiana mogła mieć tylko intymne podłoże. W celu potwierdzenia swoich podejrzeń zażądali drugiej analizy sądowo-medycznej. 25 kwietnia 1999 roku nowe badanie ujawniło, że młoda kobieta nie zmarła z powodu przedawkowania, ale z powodu mechanicznego uduszenia. Jej ciało wykazywało siniaki, pęknięcia dolnej wargi, krwotoki spojówkowe wokół, stłuczenia klatki piersiowej i krwiak śródmięśniowy na szyi. Dodatkowo ślady płynów ustrojowych od trzech mężczyzn, w tym dwóch ochroniarzy i samego Diomedesa, znaleziono na jej ciele. Niepokojące było to, że znaki wskazywały, że jej ciało mogło być używane pośmiertnie. Pomimo tego policja nie prowadziła śledztwa w sprawie nadużyć. Eksperci stwierdzili również, że próbki moczu pobrane z jej ciała, gdy była jeszcze uznawana za osobę niezidentyfikowaną, zostały sfałszowane, co skłoniło do kolejnej ekshumacji.
Po tych rewelacjach system sądowniczy ostatecznie zdecydował, że nadszedł czas, aby Diomedes stanął przed sprawiedliwością. 10 sierpnia 2000 roku ekspert z biura prokuratora krajowego ustalił, że Diomedes wyzdrowiał z objawów zespołu Guillaina-Barrego. Sąd wydał nakaz aresztowania Diomedesa, który wciąż był pod aresztem domowym. Kiedy urzędnicy przybyli do jego rezydencji, aby zabrać go do aresztu, uciekł. W ciągu kolejnych miesięcy ukrywał się w swoich posiadłościach. Jednak fani wciąż wierzący w jego niewinność milczeli i nie zgłaszali jego obserwacji. Jednak proces toczył się zaocznie. 26 stycznia 2001 roku sędzia orzekł, że Diomedes użył siły przeciwko Doris Adrianie, próbując ją uciszyć lub obezwładnić, zakrywając jej usta i nos, co ostatecznie spowodowało jej śmierć przez uduszenie. Chociaż był świadomy, że jego działania mogą ją skrzywdzić, nie miał zamiaru jej zabić. Diomedes został skazany na 12 lat więzienia. Luis Consuelo oraz ochroniarze również zostali uznani za winnych ukrywania prawdy o śmierci kobiety, otrzymując po 7 lat więzienia. 20 sierpnia 2002 roku prawnik Diomedesa odwołał się od decyzji i Sąd Najwyższy w Bogocie zmienił wyrok Doris Adriany na nieumyślne spowodowanie śmierci, gdyż piosenkarz nie miał zamiaru zabrać jej życia. Wyrok został zmniejszony do 37 miesięcy więzienia z nakazem zapłaty grzywny. Sąd orzekł również, że Diomedes musi odbyć pełen wyrok w więzieniu, bez żadnych dodatkowych korzyści, z wyjątkiem skrócenia o 9 miesięcy, które już odbył. Rodzina Doris Adriany odrzuciła tę decyzję, domagając się prawdziwej sprawiedliwości. 27 września 2002 roku Diomedes oddał się do więzienia o zaostrzonym rygorze, eskortowany przez dużą grupę zwolenników, którzy głosili jego niewinność. 16 maja 2003 roku sędzia w Bogocie uniewinnił go od zarzutów podawania narkotyków Doris Adrianie, powołując się na niespójność w zeznaniach. 26 maja 2003 roku Sąd Najwyższy Kolumbii potwierdził, że Doris Adriana była w towarzystwie Luis Consuelo i Diomedesa, gdzie po zażyciu narkotyków i zaangażowaniu się w intensywne, intymne spotkanie dowiedziała się o ciąży Luis Consuelo, co doprowadziło do kłótni między kobietami. Diomedes interweniował, zakrywając usta i nos Doris Adriany, co ostatecznie spowodowało jej śmierć tego dnia. Izba Karna Sądu Najwyższego uchyliła decyzję Sądu Najwyższego w Bogocie z sierpnia 2002 roku, przywracając 12-letni wyrok Diomedesa za zamierzone zabójstwo. Jednak obrona ponownie się odwołała, a 12 lipca wyrok został zmniejszony do 6 lat i 6 miesięcy. Sąd nakazał mu również wypłacenie rodzinie ofiary 100 milionów pesos za szkody moralne i 35 milionów za szkody materialne, kończąc tym samym sprawę. Podczas pobytu w więzieniu otrzymał pozwolenie na korzystanie z pomieszczenia jako studia, aby nagrywać kolejny album.
13 listopada 2004 roku, po odbyciu zaledwie 3 lat i 7 miesięcy drugiego wyroku, sąd wykonawczy drugiej instancji przyznał mu warunkowe zwolnienie za dobre zachowanie. Świętował to, paradował ulicami miasta w konwoju samochodowym z tłumem fanów skandujących jego imię, jakby była to premiera jednego z jego albumów. Tego samego dnia ogłosił, że zamierza spotkać się z rodziną Doris Adriany, aby wyjaśnić wszystko, chociaż to spotkanie nigdy się nie odbyło. Od tego momentu Diomedes skupił się na odbudowie swojej reputacji, wielokrotnie zapewniając o niewinności w tej sprawie. W 2014 roku, gdy zapytano go o nią w wywiadzie, stwierdził, że nie była święta, usprawiedliwiając incydent. Kontynuował nagrywanie albumów i występowanie na koncertach aż do 20 grudnia, kiedy to dał swój pożegnalny koncert. Zmarł 2 dni później, 22 grudnia, na zatrzymanie oddechu. Luis Consuelo, która nadal była jego partnerką, znalazła jego ciało. Pogrzeb odbył się 25 grudnia. Do dziś imiona tych, którzy pomogli mu ukrywać się podczas ucieczki, pozostają nieznane. Nikt nie został pociągnięty do odpowiedzialności, ani nie prowadzono dalszych śledztw w sprawie nadużyć. Jej śmierć wywołuje kontrowersje, a wielu uważa, że sława i wpływy Diomedesa przysłoniły sprawiedliwość. Mimo że pozostaje ikoną muzyczną, zostaje też pytanie, czy mógł być również nieukaranym do końca zabójcą. Dziękuję za odsłuchanie tego odcinka do końca. Bądźcie gotowi już niedługo następne odcinki. Dziękuję za subskrypcje i komentarze. Wszystkie oczywiście czytam. Do usłyszenia, pozdrawiam i dbajcie tam o siebie. Zło wcielone czai się na każdym kroku.